Cóż tu komentować, po prostu musimy się podnieść i pozbierać, tak jak to zrobił Ruch po meczu z Lechem. Wierzę w to, że w najbliższym meczu to nastąpi. Trochę na własne życzenie, początek spotkania, taki jak chcieliśmy, były sytuacje, ale widzieliśmy, co się działo dalej. W związku z tym na pewno szkoda, że kolejny mecz trochę na własne życzenie przegrywamy. Lepiej chyba stracić bramkę niż zawodnika w takim meczu. I to nam mocno skomplikowało grę i na pewno uważam, że taki kluczowy moment. No pierwsza bramka też nie, chluby mu nie przynosi, ale trudno, stało się. Mamy następnych bramkarzy, którym damy szansę.
Plan przed meczem był prosty. Chcieliśmy za wszelką cenę ten mecz wygrać, bo po tym meczu sławetnym z Lechem promyk nadziei był w Lubinie, ale żeby ten promyk nadziei, nie wiem, zaświecił bardziej, no to dzisiaj było potrzebne zwycięstwo. To zwycięstwo mamy, cieszymy się, ale przed nami jeszcze na pewno dużo pracy. Ale ważne są dzisiaj 3 punkty, o tym tylko myślimy. Teraz sobie głowy nie zaprzątamy tym, co będzie za tydzień. Mamy chwilę czasu na to, żeby po raz pierwszy od dłuższego czasu pocieszyć się, poświętować szatni. Nie uważam, że to zwycięstwo nam przyszło w łatwy sposób, bo jakbyśmy tak chcieli wgłębić się dokładnie w to, co się działo w meczu, to były też sytuacje dość ciężkie. Przy stanie 0-0 Michał Peskowi dwa razy wyjął sytuację, no bym powiedział, stuprocentowe, więc oczywiście później grając w przewadze udokumentowaliśmy to jeszcze dwoma bramkami, chociaż tych sytuacji było znacznie więcej, ale też dawaliśmy się nieraz w głupi sposób nadziewać na kontry, więc nie uważam, że to było łatwe zwycięstwo. No może wygląda bardzo okazale, ale kosztowało nas trochę zdrowia, nerwów, natomiast ważne są 3 punkty.